Blisko Morza Tyberiadzkiego w 1158 roku stoczyła się potężna bitwa pomiędzy chrześcijanami a muzułmanami. Po naszej stronie było 14 tysięcy żołnierzy, po stronie islamskiej 20 tysięcy. Najpierw padła Tyberiada, przedostając się w ręce muzułmańskie, a później w bitwie bardziej na północ poległo 14 tysięcy chrześcijańskich żołnierzy. Wśród nich znajdował się biskup Jerozolimy, który trzymał krzyż święty, krzyż Jezusa Chrystusa, ale również w czasie tej walki został zabity. Krzyż dostał się w ręce muzułmanów. Oni z powodu zwycięstwa nad podłymi krzyżowcami obnosili się z tym krzyżem, pokazując krzyż jako symbol zmiażdżenia wyznawców tego ukrzyżowanego na Golgocie jakiś długi czas temu. Prawda jest taka, bracia i siostry, że mogę usiąść na religijnej kanapie, założyć rękę na rękę, nogę na nogę, być takim chrześcijaninem po cichutku. No przecież jestem wierzącym w Pana Boga, ale nie będę się wychylał. Nie będę walczył o wartości chrześcijańskie w tym świecie, ale nawet jeżeli taką postawę się przybierze, to wojna o Chrystusa w tym świecie będzie się nadal toczyła. Czy to mi się podoba, czy nie. W tym świecie walczy cywilizacja Jezusa Chrystusa z cywilizacją, która nam chce porwać krzyż, a później manifestować nim naszą chrześcijańską, nawet nie naszą chrześcijańską klęskę, tylko Chrystusa klęskę. I czy mi się to podoba, czy nie, jako chrześcijanin jestem zobowiązany do walki w obronie krzyża. Bo czy mi się to podoba, czy nie, czy zaklinam rzeczywistość, czy nie, ciągle na świecie będzie się pojawiał wróg zewnętrzny, który będzie szydził z mojej wiary w Jezusa i który będzie robił wszystko, żeby żaden krzyż na ziemi nie górował, nawet nie tyle nad szczytem, co nawet nad geograficzną depresją. Ale idę dalej, bracia i siostry, bo ja teraz wspomniałem wroga zewnętrznego, ale wydaje mi się, a nawet jestem tego pewien, że bardziej niebezpieczny jest wróg wewnętrzny. Do czego zmierzam? Pamiętacie zapewne na początku działalności misyjnej Pana Jezusa, jak nasz Zbawiciel został wzięty na górę kuszenia. Wówczas diabeł próbował oderwać mistrza z Nazaretu od jego drogi ku Jerozolimie. Diabeł nienawidzi krzyża i swoimi przede wszystkim trzema fundamentalnymi pokuszeniami na górze kuszenia próbował powiedzieć Jezusowi, że diabeł mu nawet pomoże w jego misji, ale pod jednym warunkiem. Nie może się to stać przez krzyż. Powiedziałem, bracia i siostry, o wewnętrznym zagrożeniu.
Jestem świadom tego, co teraz powiem. Pamiętacie, co Pan Jezus ostatecznie powiedział szatanowi na górze kuszenia? Precz mi z oczu, szatanie. A pamiętacie, że to samo powiedział do świętego Piotra? Precz mi z oczu, szatanie. Bo Piotr też nie chciał krzyża dla Jezusa. Nie, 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 to się nie godzi, to się nie godzi, to się nie godzi. Piotr chciał Jezusa z góry Tabor, ale tego ukrzyżowanego nie, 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 nie. Precz mi z oczu, szatanie. Jeżeli spotkacie jakiegoś księdza, wikariusza, proboszcza, a nawet biskupa, a nawet papieża, który będzie chciał zagłaskać grzech, który będzie robił wszystko, żeby ludzie się dobrze czuli, ze spokojem. Będziemy mówić tak, żebyście się nie zdenerwowali. Najważniejsze jest wasze samopoczucie. Przecież ja przyciągam ludzi do Jezusa, ale nie mówmy im o grzechu, żeby nie wyciągać ich z komfortu psychicznego. Przecież kondycja człowieka jest tak krucha i słaba. Dlatego Jezus mówi, precz mi z oczu, szatanie. To nie jest ta droga. Ale w Kościele, bracia i siostry, tak się dzieje. Czasami mocno popularni są ci kaznodzieje, którzy mówią, grzechu nie ma, piekło jest puste. Bóg wszystkich kocha, Bóg wszystkich kocha, Bóg wszystkich zbawił. To są półprawdy, niebezpieczne półprawdy. Bo Panie Jezu, nie chodzi o to, żebyś Ty spełniał moje zachcianki. Nie głaskaj mojego grzechu. Mi się nie podoba krzyż, bo krzyż czym jest? Jest samozaparciem, samodyscypliną, jest kontrolą siebie, jest podnoszeniem sobie poprzeczki, a mi się nie chce. Ja nawet Tobą szantażuję, że ja będę przy Tobie, jak nie będziesz mi dawał trudnych przykazań. Diabeł tego chciał na początku misji Jezusa, bo on nienawidzi krzyża. Panie Boże, moja wola jest niczym wobec Twojej woli. Gdy człowiek niesie krzyż i nie szuka własnych zachcianek, potrafi widzieć wroga zewnętrznego i z nim walczyć. I dlatego mamy kłopot w tym świecie, że my nawet własnych nieprzyjaciół nie umiemy nazwać nieprzyjaciółmi. To myśmy złagodzili Ewangelię do nic nieznaczących, pustych hasełek i teologicznych frazesów. Amen.